Nie jestem poszukiwany. Cześć, ja jestem Quad, witam was w kolejnym odcinku Let's Play Assassin's Creed dwa.
Ezio, thank God you're all right. This madness with the Medici and...
I znowu skleroza mnie dopada, ja nie mogę, znowu zapomniałem. Ogólne, włącz napisy, what the fuck.
Pazzi, is this why you pursued Francesco?
Not exactly.
Well, whatever your reasons, the city's safe again thanks to you. Now tell me, how may I be of service? Ah, another page.
Mhm. Czyżby nowa broń?
Aha, it's a similar cipher to the last one. This won't take long. Interesting. Hmm. Indeed. I see. It's another blade design. For delivering poison.
Dokładnie, zatrute ostrze, już kiedyś o tym wspominałem.
Can you build it? See, it won't take very long.
Strasznie nudy.
I just need to find a way to unlock the blade without sacrificing the...
Nigdy tego nie używałem. Jak już kiedyś mówiłem, um,
It's all right, Leonardo. Just do what you need to do.
jak już kiedyś mówiłem, e, to działa tak, że przeciwnik nagle zaczyna szaleć i zabijać wszystko, co, co się znajduje dookoła, kiedy go tym dziabniemy.
All done. I feed your blade with a bit of poison to start with. Should you run out, just visit me.
Więc to działa tak, że możemy kogoś zabić, on się sam zabije, przy okazji zabije wszystkich dookoła, um, a my możemy sobie w tym, w tym czasie uciec, żeby to nie
Poison. Doctor? In high enough doses, that which cures and kills.
I am in your debt once more, my friend.
było na nas.
Anytime, Ezio.
Tak więc to się czasem przydaje, ale no cóż, ja wolę sam załatwić wszystko.
Anytime.
Ale w misjach, w których musimy jak najbardziej nie być wykryci, a kogoś zamordować, to jak najbardziej może się przydać. I pewnie teraz, o Boże, teraz musimy wrócić, wrócić do Monteriggioni, prawda? Oj, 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 no to trochę daleko, a wiecie co? Nie ma co marnować czasu. Eee, spotkamy się, kiedy już będziemy na miejscu. Tak więc cięcie. Wiecie co? Zapomniałem, że w Assassinie jest coś takiego jak przewoźnik. I spójrzcie, to jest bodajże pracownia... Tu gdzieś jest bodajże pracownia Leonarda, czy coś takiego, chyba gdzieś tutaj. Nie wiem, coś gdzieś tutaj w pobliżu. Obok był przewoźnik. Właśnie podeszłem do jednego z takich tutaj, bo mi się przypomniało. I za pomocą niego możemy od razu się przenieść do Mon- Monteriggioni za jakieś tam sto florenów. Boże, to gówno jest. W porównaniu do moich szesnastu tysięcy, tysięcy to sto to, to nic. Ale w, w Ryzenie to jak najbardziej nie chciałby mi się wydawać stu florenów na y, jakieś tam jakieś tam przeniesienie gdzieś. W końcu są tam punkty teleportacji i e, statek, tak więc to, to nie powinno być żadnego problemu. Dobra. Mm-hmm. Mamy dużo hajsu przy okazji. Może by się, przydałoby się może trochę tak poulepszyć naszą willę. W ogóle cały czas nad naszą willą są takie dziwne burzowe chmury. Zawsze jest dziwne i brzydkie i nie podoba mi się.
Dobra. Um, w każdej chwili można się tam sobie tam potrenować, to tam nic ciekawego. Ale jest tutaj coś, co mnie dosyć ciekawi, czyli... No nie tędy, joch. Um, czyli skrzyneczka, w której są darmowe hajsidła. dwa tysiące czterysta. Mamy już tego sporo. Chodźmy do tego pana. I panie, panie.
Buongiorno.
Buongiorno, buongiorno.
Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list?
Tak, bardzo chętnie. Aha. Może by się tak przydało ulepszyć medyk. To by się przydało zresztą, wiecie? Albo wiecie co, kupimy sobie krawca. Tak na sam początek, żeby był. Mm, I może kowala sobie ulepszymy. To strasznie dużo hajsu, ale się opłaca, mówię wam. Marszand to Gunwo jest. Jeszcze sobie ulepszymy może medyka. A za resztę hajsu możemy sobie kupić um, na przykład na przykład, na przykład kupię sobie studnię, studnię, studnię jest tutaj. Ponieważ studnia to niewielka zmiana, ale za to w środku pod studnią jest dodatkowe czterysta florenów, tak więc się opłaci, nie tak jak zresztą.
Buon viaggio!
Wartość Monteriggioni wzrosła o osiemnaście tysięcy, zajebiście. Teraz będzie przy-, <laughs> przychodzić dużo więcej hajsu, ale do tamtego, tamtego całego, um, tamtej całej studni, gdzie jest chyba czterysta florenów, czy może osiemset, nie, chyba czterysta. Um, przylecimy za jakiś czas dopiero. Wrzućmy sobie jeszcze piórka, żeby jeszcze tam troszkę ta wa-, wartość Monteriggioni wzrosła. Niewiele, ale zawsze coś. Ile? No, trzy piórka miałem najwyraźniej. Nic ciekawego. Um, tutaj mnie jeszcze nigdy chyba nie było. A, nic ciekawego, balkonik nad tym miejscem. A tutaj? Co jest tutaj? I tutaj mnie na pewno jeszcze nigdy, nigdy nie było. Co za miejsce? What the fuck? Tutaj mnie nie było. Jest tutaj coś ciekawego? Wejście na jakiś dziwny szczyt. What the fuck? Ej, kto wiedział o tym miejscu? trzysta. Ej, poważnie, kto wiedział o tym miejscu? Jestem tutaj pierwszy raz. A gram w Asasyna już chyba piąty. Tak więc wow. Auć. Aha, warto tutaj czasami pozwiedzać. A oprócz tego w tą stronę jak się pójdzie, to jest to miejsce. A, kumam, taki skrót. Dobrze.
Okej. No to złazimy.
Ezio! <laughs> Come in, come in.
Eee, ten gościu chce mnie.
To what do we owe the honor?
Nieważne. Dobra, w każdym razie ee, wsadźmy sobie jeszcze resztę tych kart. What the fuck, ale ich już dużo mamy. To jest dopiero sam początek gry. W każdym razie wzrok orła. W przyszłości będziemy musieli z tego ułożyć mapę świata. Taki mały spoiler. Chociaż nie wiem, czy już to chyba było mówione. W każdym razie, wójcie, dobra. Masz dla mnie jakieś miejsce?
Been sent from Firenze by Il Magnifico to attend to some unfinished business.
Miejsce, misja.
I'm looking for Jacopo de Pazzi.
Ha! Who isn't? We've been at it for days.
And perhaps what I carry will help us both. A list of his co-conspirators. One of them will talk before he dies.
Excellent. These men are sure to lack Jacopo's resources, which means they will be easier to find. I will put my scouts to it at once.
Teraz mamy ich wszystkich zabić? No to po co tutaj leźliśmy właściwie? Wszyscy będą i tak we Florencji.
I appreciate the help, Uncle. I got something else for you as well. More codex pages.
Ah, let's see what we can learn.
Hej, już tą kartę kodeksu włożyli. A już nieważne.
What is this? What prophet?
What did you find, Uncle?
Just another damn mystery. The text here roughly translates to only the prophet may open it. There's reference to two pieces of Eden, but these pages offer no answers, Nipote. At least, not on their own. You must find more.
You'll have to save it for another day, Uncle.
Dosyć ważna strona kodeksu.
I have a mission to attend to.
As you wish. Now, if you hope to defeat these bastardi, I will need to teach you a few things.
Ponieważ bardzo, bardzo się przyda ta wieść w przyszłości. Że tylko prorok może otworzyć i coś o dwóch Edenach części.
Meet me on the practice field.
Tak. Spotkać się z Mario na placu ćwiczeń. Wow, to co lubię. Już chciałem wyjmować mie miecz środkowym przyciskiem myszy, jak to się robi w tym...
All right, Ezio. You're familiar with counterattacking, but what happens when your enemy is as well?
W Risenie. Jaki ja debil jestem.
I don't usually give them the opportunity.
Co musimy zrobić?
Tough talk offers little protection against Templars.
Teraz czasem nie będziemy się uczyć rozbrajać?
By all means, Maestro, teach me what to do.
Now dodge.
Unik, eee.
Poor little face, dying just to follow orders.
Aha, tak to się robiło jak? Kurde. Kurde, ej, chwila, chwila, stary, stary, daj mi... Kurde, ja zapomniałem sterowania, a ten mnie już leje. Którym się... I nie, nie, no poważnie. O, tak się to robiło. Dobra, pozwól. Dobra, już umiem. Jezus, ja gram w... E... Auci, nie bij mnie. Ja gram w... W, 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 w... O kurde, piszą mi na Skype'ie. Ja gram w Risena godzinami, a ten teraz chce, żebym grał. Przecież robię uniki, nie widać?
Hurry up and die!
Aj.
I'm getting thirsty.
Robię odskok. Auć. Au. No dalej. Widzisz, zrobiłem. No to czemu mi nie zaliczyło? What the fuck? Chodź tu. No lol. I czego ty ode mnie oczekujesz? Ja gram w Risena, a nie w Asasyna, lol. Ja y, polecam Risena, jest zajebisty. Patrz. Wow, wow, wow. Skaczę sobie, skaczę. Wow, traf mnie, traf mnie, traf mnie. Wow, wow. Zrobiłem zajebisty unik. Nie rozumiem, co tu chodzi. Coś się zepsuło? Przecież widać, widzicie, że robię uniki. Mi nie zalicza. Dobra, weź, weź, wujek. Ty weź, naucz walczyć, jak chcesz. Naucz się walczyć, cioto. No przecież widać, że robię uniki. Przytrzymaj to. Czemu mam to? LOL. Aha, chyba... Wiem, tak to trzeba zrobić. Nie, nie, nie. Tak się robi coś innego.
Figlio di Troia! Enjoy the ride down to hell!
Czekaj, czekajcie, czekajcie. Coś mi tutaj nie pasuje. Każe mi trzymać to? Opcję sterowania, bo coś mi tutaj nie pasuje. To jest który guzik? To nie jest ten, to był ten. Przycisk jeden. Czemu przycisk jeden? To jest przycisk zero? No to to jak... Lol. To. A jak to trzymam i klikam spację, to uciekam, a nie... Tak się... No właśnie, lol. Trzymaj i naciśnij spacja.
Bene, bene.
O! A przecież ja robiłem zupełnie co innego, ale niech będzie.
Now do it again. Much better. One last time now. Bravo!
Brawo! Ja robiłem lepsze uniki, więc weź ten, ten się ten. Rozbrojenia, to już będzie coś łatwiejszego. Wystarczy nie mieć rąk i zrobić kontrę. Znaczy nie mieć broni i zrobić kontrę, więc nic trudnego.
Let's see it another time. Poor little Peso, dying just to follow orders. Just one more time, Ezio.
That's one more... That's one more time, Ezio. Chodź, chodź. Dobrze.
Magnifico!
Miałem tylko problem z unikami, ponieważ
Once again, you exceed my expectations.
<sighs> jestem pewien, że robiło się inaczej.
Jacopo's men, and they wait your word to strike.
Relay the following. No man moves until they have spoken with Ezio. Intesi?
It will be done.
Go, Ezio. Visit with my mercenaries in the countryside. See if Jacopo's lackeys won't lead you to him. But be careful. They will be expecting you.
Wiem, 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 wiem. W każdym razie teraz będziemy mieli tych wszystkich ludzi co do rozmawiania, tak? Dobrze. Zajmijmy się już tym pierwszym. Mamy jeszcze trochę hajsu, a mamy może... Bo jest nowy, nowy, nowy ten. Jestem waszym szefem. Dawać mi broń za darmo! <clears throat> No. Trzeba... Dobra, to może inaczej. Dawać mi broń za darmo, bo jak was normalnie tutaj... A, a! No dawaj! Chodź. To patrz, podstawia się. Kurde. To tak nie, nie działa. Oczywiście. Ja im daję dom, ja im daję sklep, bo to, bo to po części moja willa, a ten mi nie chce no chociaż taniej sprzedać broń. Nie. Wszystko jest tak samo. Jak ja ciebie zaraz tutaj wyrzucę, no nie powinno być wszystko za, za darmo. Dobra. Mm, trzy obrony. Czy coś to mi daje dużo życia, bo obrona mnie tak naprawdę trochę za... trochę gówno obchodzi, ale dobra. Jakiś dobry mnie... O, młot! Nie, nie, nie młot. To. To jest drogie. Bardzo drogie. Ale miecz kapitański. Wiecie co, ja będę na to zbierać? Nie ma co.
Oh, well, I can't have everything in stock, I suppose.
Bla, bla, bla. A chwileczkę, jak tam z moim H P-kiem? pięć, to chyba max, jaki mogę mieć. Chyba dało się tutaj gdzieś kupywać. U tego pana. Dało się kupywać sakiewki właśnie. I średnia apteczka i duża apteczka na razie. W takim razie nie wiem, czy mi się opłaca kupywać i tak mało się uleczam. Mam to wszystko tam gdzieś. E, chodźmy do, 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 do zabicia już tych... Może, no może dzisiaj zdążymy zabić jeszcze dwóch. Dwóch pierwszych tych, tych e, strażników pseudo um, Jacopo. Czy Japoko? Kurde, zawsze zapominam. Chyba Jacopo. Jacopo de Pazzi. De Pazzi. A w następnym odcinku rozwalimy resztę. I może jeszcze zdążymy Jacopo. Albo nie. Siadaj z tego konia. Pojedziemy z, z tym. Dokładnie, tym będzie szybciej. Florencja. Właśnie nie mam pojęcia gdzie. Spróbujmy na samym środku pracownia Leonarda. Oni tak jeżdżą przez miasto? Tymi, tymi powozami, że, yy, że, że mogę na sam środek miasta się teleportować? Bo jakoś tak z tego co wiem nie widzę jeżdżących tych. Przynajmniej w tej części, w następnej to będą jeździć po miastach. Szkoda, że w tej części nie da się na koniu jeździć w mieście.
No są to jak, jakimś cudem znalazły się tutaj te wozy z sianem, ale jeszcze nie zdarzyło mi się zobaczyć koni wiozących jakieś wozy. Chyba. W każdym razie. Mm, to jest ta... Lol. Tutaj mieliśmy się dostać? Toskania. Zajebiście. Świetnie. Dobra. Pff, z powrotem do teleportera. Ej, ale gdzie jest ten gościu? Co teleportuje? Ale poważnie, gdzie on jest? A, tutaj. Trudno, stracimy sporo złota. Wielkie tam. Halo. Dobry panie lekarz. Jak dzień... O, to fuck, ale go skopniaka wziąłem. Jeszcze stoi. Siema. Y, Toskania. Mogę tutaj wejść. Wydaje mi się, że ta brama jest ta bardziej główna. Tak więc chodźmy tu. W Toskanii byli ci wszyscy strażnicy? Dobra, nie wiedziałem, zapomniałem. Przepraszam. Poważnie. Faktycznie, przecież byli w Toskanii, lol. W każdym razie, jak widać, tutaj mamy właśnie tych wszystkich różnych tych. Jak na razie, Jezus, cała mapa nieodkryta. W każdym razie w tym odcinku może za-, zacznijmy od e, odkrycia punktu kontrolnego, żeby było mi dużo łatwiej. Trzech? Przecież ich było czterech. The fuck. Dobra, punkt kontrolny. Jeden punkt kontrolny i wszystko będzie jaśniejsze. Dobra, dobra, weź mnie zostaw. Mam cię w dupie. Na górę, na górę, na górę. Ale to jest wielkie! To nie jest zwykły punkt kontrolny, to jest jakaś taka specjalna wieża strażnicza czy coś. No nie, jeszcze zaraz mnie tutaj zauważą i będą mnie tutaj się rzucać kamieniami, zajebiście. Właśnie tego chciałem. Nie ma to jak e, świetny dzień rozpoczęty <laughs> dostaniem kamieniem w głowę. Ej, lol, Z- zostawił mnie? Czemuż przestał mnie szukać? Bo że jestem ślepy. Nie, no nie ma tej, tej strzałeczki. Dobra. Och, teraz to się mapa odkryje. To jest jeden z najbardziej przydatnych punktów kontrolnych. Bo tutaj nic nie widać na mapie. I teraz nagle magicznie. Puf. Nadal nie jest tego za wiele, ale no zawsze coś. Uważam, że na innym to centrum otwarte jest. Ej.
A, szukają mnie. Chwileczkę. Okej, okay, jestem. Sta- założę, że starczy nam czasu najwyżej na jednego takiego. Kurde. Jest ten. Jest ten pseudo... O nie! Zostaw mnie! Nie, ty też mnie zostaw. Jestem tutaj poszukiwany? The fuck? Ile tego... tego... What the fuck? Dobra, niech będzie. Ale tutaj jest jeden ten, ten cały... <laughs> Ten cały ziomek, który zabiera aż siedemdziesiąt pięć tego, więc bardzo chętnie bym go sobie zabił. <clears throat> No. Od razu się czuję lepiej. Ale jeszcze! Jeszcze mnie poszukują. Pewnie. Nie! Dobra. Mm, w takim razie... Aj, przestań. Dobra, w takim razie... No nie, musimy znaleźć cokolwiek zmniej... Nie! Zmniejszającego mi tego. Chłopaki, zajmijcie się! Dobra, mnie nie chcę się was wykupywać, ale jak widać bardzo pomocni jesteście. No zajebiście! Cały odcinek będzie z, z uciekania tego teraz. Cała reszta odcinka. Mm. Tam widzę list gończy do zerwania. Na mapie. Oczywiście, że go ominąłem, bo nie wiedziałem, gdzie jest. No to sobie poszłem obok. <laughs> Ale... O, udało się. Ale pościgi w Asasynie <laughs> są prawie niczym jak e, takie przykładowo pościgi w Need for Speed. Tylko że na pieszo. Tak, wom, teraz jakiś zakręt ostry. Zamiast potrącać samochody się potrąca ludzi. No, więc dosyć ciekawie. Ale gdzie jest tutaj? Po tej stronie? A, tutaj jest, dobra. Teraz się będę chyba czuł bardziej bezpieczniej. Dobrze. Dawaj, to. I dużo bezpieczniej. Właściwie to tutaj w Toskanii powinno się być poszukiwane, żeby było bardziej fabularnie. Au! Ale co mi tam? Dobra, zajmiemy się jednym i już skończymy odcinek, ponieważ więcej się nie wyrobię. Tutaj mamy jednego. O, już mamy dwa tysiące za jednym razem. Wtedy wcześniej chyba szło po e, jakieś osiemset, a tutaj już jest dwa tysiące pięćset za jedno dwadzieścia minut.
Ezio! We found
Baroncelli.
No, jeden z tych.
Ottima notizia. Tell me where he is and I'll see that he's dealt with.
That's the trouble. Lorenzo actually had him arrested days ago, after being returned to us from Constantinople. But he escaped. We believe him to be somewhere inside San Gimignano.
Va bene. I'll see if I can pin him down.
Co to San Jimmy ble, ble.
How do you expect to succeed where the rest of us have failed?
I have my ways.
Znajdź i zabij Bernardo Baron... coś tam. Aha, to jest bardziej taka właśnie po cichu misja, ponieważ e, z tego co pamiętam właśnie tutaj będzie dokładnie poszukiwanie. O Boże, przypomniało, przypomniała mi się jedna z tych... E, jedna z tych, z tych czterech bodajże misji. Co trzeba będzie zabić jednego z tych wszystkich ludzi. Boże, zapomniałem, jak oni się nazywają. Um, w każdym razie wspinaczka i to jest chyba najgorsze z tych wszystkich trzech. Jedno to będzie taki wpad na jakiś tam fort i będziemy wszyscy zabijać wszystko, co się rusza. Jedno właśnie takie po cichu musimy znaleźć tego gościa i e, go zabić. I jedno takie wspinaczkowe, a to czwarte to nie mam pojęcia, jakie będzie. Nie wiem, czy nie parkour, chociaż nie wiem. Nie, właśnie to wspinaczkowe to przecież będzie parkour. Nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie! Ciii. No. O, fajnie by mógł ten łuk sobie wziąć.
He'll get bored, uh, lost, confused, distracted.
No, w rdzenie to bym rzecz jasna wziął. Dobra, stąd sobie go wyszukam.
Killed. It'll be okay.
Tam cię mam.
And if he does come, if it happens, I keep moving. Never in one place for long.
Jak ja mam go zabić?
Only, only how to sleep.
Tak po cichu. O, sztylety.
When to sleep.
Nie, nie, nie pięć sztylety.
Where to sleep. The guard tower, perhaps. They think me mad. They don't know. I'll pay them.
Czy ty mi zaczynasz uciekać? Chodź tu! No chodzisz! No, what the fuck? To mi nie wyszło. Dobra, w takim razie pościg. W takim razie pościg. Taki pościg nie powinien być trudny. Posunąć się. Gonię tego przeklętego templariusza. Dobra, niech będzie tak. Chciałem się opuścić albo spuścić od razu, ale się nie udało. Chodź tu. <laughs> To był głupi błąd, żeby okrążyć to drzewo. Ja bym pobiegł do przodu, ale ci będzie.
Where is Jacopo?
So you can do to him what you've done to me?
There is still time for you to clear your conscience.
Tak.
We gather at the church when a meeting is called.
Mi duole dover giungere a tanto. Requiescat.
What the fuck? Co to było? Dlaczego musieli obracać? Co tam? Co on tam ma? Nieważne. Uciekamy szybko. To było straszne. Psst. Ej ty! Co? Ale się wytrysła krew. Co to było w te pod tą spódniczką? Nie powinien mieć spodni? Albo chociaż majtek?
Dobra, dobra, szybko, szybko. Ach, cicho, daj mi spokój. A wiecie co? Możemy sobie przecież powalczyć. Wow. Tego to szybko roz rozwaliliśmy. Chodź, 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 chodź. Au! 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 Dobra, inaczej. Broń, którą bardziej lubię używać. No, kto teraz? Kto teraz? Nie ma co uciekać, zabiję was wszystkich. Dokładnie, w Assassinie wszyscy podchodzą sobie po kolei. Au. No, pewnie, więcej. Chodź.
You need your capo's permission? Don't be shy.
Gra!
I can't be that good.
Proszę. dwa tysiące pięćset za, za tę misję? To wiecie co? Jest tu jakiś kowal? O, jest w pobliżu. Kupię sobie ten mieczyk. Bo czemu nie? Mhm. Kurczę. Nie ten dał. Ten dał. Weź się posuńcie. No, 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 no. A nie, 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 wstecz. E, uzbrojenie. Miecz kapitański. To jest takie drogie, ale takie zajebiste, że sobie oczywiście kupuję. I wiecie co? Ja jeszcze sobie naprawmy zbroję. Tak, no. Jakby co.
Ciao.
Przy okazji wzrośnie. A, do tego jeszcze piękny jest. Chciałbym taki. W czym? Oczywiście w Risenie. Dobra, wiecie co? E, resztę sobie tych ludzików, czyli jeszcze tam ta trójka, e, resztę sobie ich zabijemy w przyszłym odcinku. A czy to jest kolejny grobowiec? Czy mi się wydaje? Nie wiem. Nie wiem. A wiecie co, w każdym razie nieważne. Eee, resztę sobie ich rozwalimy w następnym odcinku, a teraz myślę, że sobie pożegnamy, tak więc standardowo zachęcam do komentowania i subskrybowania. Mogę zrobić... Ej, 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 ej. Kurde, ale zaczęło mnie... No kurde! I mnie nie przyłapali. No nie! Ja chcę już zakończyć odcinek, a wy mnie tutaj atakujecie. Pewnie.
Chodź tu. Dobra. Chodźmy, zbierzmy sobie złoto i idziemy. Yy, no to cześć.